Wrócił.
Cześć, zgadnij, kto dzwoni.
No, a stary, co tam? Mów, gdzie się podziewałeś.
Potrzebowałem trochę czasu dla siebie.
Rozumiem.
Dobra, do rzeczy. Chciałbym, żebyś coś dla mnie zrobił.
No ładnie, dzwonisz po takim czasie, to do czegoś chcesz.
No niestety.
Okej, ale pod jednym warunkiem.
No dawaj.
Spotkamy się przy piwku, pogadamy.
Nie ma sprawy.
No okej, a teraz mów, o co chodzi.
Chciałbym, żebyś sprawdził dokumenty i wszystko, co jest związane z sekcją zwłok pewnej osoby.
Hmm? O kogo chodzi?
No, chodzi o mężczyznę. O tego, który ją zabił.
Co z nim?
Coś mi tu nie pasuje. Nie podoba mi się to jego samobójstwo.
No dobra, przyjrzę się temu bliżej.
Dzięki.
God knows your lonely souls. God knows your lonely souls. I believe there's a time and a place to let your mind drift and get out of this place. I'm gonna die in a space that don't hold my name. Just keep on flying. God knows your lonely souls. God knows your lonely souls. God knows your lonely souls.
Halo?
No hej, niedługo będę.
Długo cię nie było.
No, trochę czasu minęło.
No a co u ciebie słychać?
Dobrze wiesz, w końcu to ty do mnie wysłałeś es em es a.
Mm, fakt, ale szczerze mówiąc nie spodziewałam się, że przyjedziesz tak szybko.
No a jednak jestem. No ale nieważne. A propos tematu tego es em es a. Przeczytałem dzisiaj w gazecie: morderca narzeczonej oficera policji popełnia samobójstwo. Coś mi tutaj nie pasuje.
Mm, mi też. Jestem pewna, że ktoś mu pomógł w tym samobójstwie.
No mów dalej.
Pokażę ci coś. Co?
No dobra, co to jest?
Otwórz.
Psychoanaliza?
Mhm.
Skąd to masz?
Znam gościa, który zna gościa.
Mhm. Dobra, przypomnij mi, żebym nie szedł do tego gościa po poradę.
Ale spójrz, z tych papierów wynika, że facet, który zabił... Prze- przepraszam.
Z tych papierów wynika, że nie zauważono u niego skłonności samobójczych. Co lepsze, badania wykazują, że to stabilny psychicznie człowiek. Jedyne, co jest nie tak, to jego zaniki pamięci, których doświadczył od dzieciństwa.
Mhm. No, wiem, o czym mówisz.
Poza tym, spójrz, kochający mąż, przykładny ojciec, dusza towarzystwa.
Nagle wychodzi z domu, włamuje się do kogoś i zabija pierwszą lepszą osobę. Akurat ją. Przepraszam. Dobra, dobra, dobra. Mąż, ojciec i tak dalej. Ale oboje wiemy, że dużo porąbanych ludzi chodzi po tym świecie.
Też prawda.
I tak coś tu nie pasuje. Rozmawiałaś z kimś już o tym?
Nie.
Dobrze. Będziemy potrzebować czegoś więcej niż kradzionych dokumentów. Musimy uważać. To może narobić trochę szumu.
Jasne.
No a tak poza tym, co u ciebie?
Serio o to pytasz?
No wiesz.
Hmm. No jakoś sobie radzę. Nawiązałam ostatnio bardzo dużo ciekawych kontaktów, czego dowód trzymasz w rękach, a jeżeli chodzi o sprawy prywatne, to nic się nie dzieje.
Jasne. Lubię, jak ściemniasz.
Dobra, dobra, powiedz lepiej, jak ty się trzymasz.
O, nie najgorzej.
Na pewno?
No wiesz, staram się o tym wszystkim zapomnieć, a przynajmniej nie myśleć aż tak dużo.
Rozumiem.
No to lecę.
Okej.
Halo?
No cześć, masz czas?
No w końcu się odezwałeś, czemu nie zadzwoniłeś zaraz po przyjeździe?
Skąd wiesz, że wróciłem?
No wiem, mam swoje źródła.
No to jak z tym czasem?
Za godzinę tam gdzie zawsze?
No dobra, do zobaczenia.
Na razie. Dobrze się widzieć, stary. Tam to zawęgła? To przy was.
Co ja stoję? Co ja stoję pod tym węglem?
A, tutaj, rozumiem. No to, to jeszcze raz byś chciał to zrobić, tak? Dobra. No to mów, co tam słychać? Co cię skusiło, żeby wrócić?
Pewnie słyszałeś o tym, że jej morderca popełnił samobójstwo.
Tak, słyszałem, no ale co w związku z tym? To już u nas było, ale czemu się pytasz?
Nie podoba mi się to, nie kupuję tego. Dlatego też postaram się wyjaśnić, co się stało.
Jasne, gdybyś potrzebował jakiejś pomocy od nas wewnątrz, wiesz, kogo dzwonić.
Dzięki, w sumie nawet na to trochę liczyłem.
Jasne, tylko że może ten temat przełożymy na inny dzień, dobra? Teraz się napijemy.
Pewnie.
Dobrze cię widzieć, stary.
No dobra, to mówisz, że zacząłeś się piąć coraz wyżej i co? Nic się nie chwalisz?
No co miałem się chwalić, mają swoje sprawy na głowie. Zresztą ja i chwalenie się.
Tak. Ale teraz jak ci się podoba? Rozdajesz karty tam u nas, znaczy się u was i masz więcej możliwości.
Bardzo mi się podoba, no pewnie, że tak. Inna praca, inne stanowisko, nadal mogę brać udział w akcjach. Góra trochę psioczy, ale jebać.
W ogóle dosyć szybko ci to poszło. Ja wiedziałem, że ewentualnie pójdziesz w górę, ale w takim tempie?
Nie, odrobina szczęścia, no i to, co zrobiliśmy razem. Pamiętasz, ile było zrobione z naszych czasów?
No, pamiętam, pamiętam.
Ty nie chciałeś wrócić?
Stary, to nie dla mnie.
Ale nie kusi cię nic za nic.
Stary.
Nie, dobra, nie ma tematu. Okej. No a ty?
Co ja?
No jak sobie radzisz? Radziłeś wcześniej. Dobra, nie mówmy o tym, okej, rozumiem. Nie, no, nie mów, okej. Dobra.
Nie radziłem. I nie radzę sobie. Nie będę ci ściemniał. Chlałem jak głupi, żeby, żeby zapomnieć, żeby zachlać się na śmierć. Ale w pewnym czasie obudziłem się we własnych wymiocinach i zrozumiałem, że tak nie mogę tak żyć. Ale trudno się żyje, jak jest się martwym. Ona umarła, stary. A ja razem z nią. Mówi się, że jak umiera ci bliska osoba, to wszystko traci na wartości. Osoby, miejsca. I coś w tym jest. To wszystko... Dobra, ja już chyba za dużo wypiłem.
No ja mam też właściwie wlane, a jeszcze zdrówko.
Dobra. Ja się zbieram.
No okej.
Do następnego!
Mam nadzieję, że szybciej niż ostatnio.
Powiedz, że mnie kochasz.
To ty.
Brawo, brawo. Czyli to jednak prawda, że wróciłeś. No co?
Nie dasz człowiekowi normalnie wrócić do domu?
Musiałem sprawdzić, czy to naprawdę ty.
Mogłeś zadzwonić. Nie zmieniłem numeru.
Czasami warto jest robić coś po swojemu. Poza tym rozruszałeś się troszkę.
Tak, no to co? Teraz tym się zajmujesz? Napadasz na znajomych?
Każdy orze jak może, sam wiesz.
No tak. Dobra, do miłego.
No.
A, następnym razem zadzwoń albo wyślij es em es a.
Spoko. Mój ogień! Wygląda na to, że w tym roku zima przyjdzie wcześniej.
No i?
To podobno zły znak.